Hej, cześć, witajcie z tej strony Mleczko.pl i
Jak se.
dzisiaj będziemy grać w nową serię na kanale, która się będzie nazywać...
Serio?
No tak, no, seria, miniseria, zwał jak zwał.
Okej.
Nether Survival, no. Dziękujemy bardzo LJ-owi, od niego wzięliśmy pomysł, więc zaczynamy. Dobra, chodź.
Okay.
Zbieram drzewo.
Idziemy do spawna w sumie, ponieważ mamy drzewo i mamy też tego.
Kamień.
Dokładnie. A jakbyście chcieli zrobić sobie taką serię z kimś na survivalku, no to
Czekaj, bo ja... <laughs> No.
robicie, tworzycie portal do Netheru, wchodzicie, niszczycie sobie tam portal i wpisujecie komendę spawn point i nick. I potem jeszcze tylko sprawdźcie na pewno, czy działa, no i tyle. Lawa, lawa pod tym. Kurde.
Jezus.
Pod tym, pod drzewem. I się pala.
To chodźmy może od razu po to.
Czekaj, bo ja chyba zginę, wiesz? Chyba.
Chodźmy od razu po...
A, zginę. Dobra, pierwszy zgon serii.
No. I to nie byłem ja.
Oddaj mi 8 mojego drewna. 8 aż. Dobra.
Spawn nie był ustawiany. Ja mam problem.
No nie wiem.
Od pewnych magma cube'ów, wiesz? Ja sobie muszę siekierkę załatwić.
Nie no, znowu w lawę wpadłem, nie?
Jezus, no ty.
Zrobię ci drugi zgon, no mówię ci, patrz. Zaraz, dokładnie.
Dobra, nie chce mi się z tym tak.
O, jednak nie. Wiesz, z czym będzie problem?
Z czym? Z jedzeniem.
Z jedzeniem.
Ale to byśmy musieli znaleźć czerwony biom. Wiesz? Bo tam się respią hogliny i z nich można wziąć steki.
No.
Ale pewnie będziemy jeszcze wiele, wiele razy umierać.
Czekaj, nie zbieraj tego.
Weź to zostaw, to jest jako paliwo do piecyka, takie rzeczy.
Umrzeć, wiesz?
Ej, czekaj, to ja też tak zrobię, wiesz? No!
Dobra. Zostawiłem już.
Ty, a ja miałem jeszcze sticky feku. A nie wiedziałem. Jezu, ile ja rzeczy miałem. Jeden, dwa. Dobra, chodź.
No, zrobię. Czy da się łódkę robić? Nie da się łódki robić?
Nie.
O Boże.
Nie da się z tego drewna łódki robić. Dobra.
To robię drabinki w takim razie.
Jak myślisz, gdzie mogą być te biom czerwony? Bo bez biomu czerwonego to mamy przewalone. Wiesz?
Gdzie jesteś? Gdzie żeś polazł?
Ja... No dobra, wrócę się.
No widzę twój nick za tobą.
Okej, widzę.
Dobra, ho, idziemy. Bo tam Endermana i można by było go porobić. Wiesz, dla perełek. I weź te grzyby, bo one odstraszają te, wiesz. Te hogliny.
W górę, w górę widzę.
No, w górę, w górę. Martwi mnie jedna rzecz bardzo. Że możemy nie znaleźć na czas tego. I po drugie jeszcze potrzebujemy zrobić taką rzecz jak zdobyć goldowe buty, żeby nas pigliny nie atakowały. Bo jak już to wszystko będziemy mieli zrobione, to już łatwo jest. Mam 40 nuggetów. Starczy na jedne buty starczy.
To
Do tego można, z tego MLG można robić, wiesz?
no to wiesz, no drabinki co zrobiłem, nie?
Tak?
No, ale drabinki, o czekaj.
No to noob.
David.
No bo to jest lepsze.
Ale drabinki są trudniejsze o wiele. Na pewno.
No właśnie.
Wiesz, co ja bym zrobił? Wiesz, co ja bym zrobił?
Co?
Nakopał kamienia.
No to ty kop. Wiesz, że nam się czas kończy? Dead, dead.
Okej.
Zdedałem. Weź mi nakop itów, bo ja też idę.
Widzę, jak ja mam tak też. Gdzie zginąłeś? Nie
Pierwszy mój dead w serii.
wiem, gdzie zginąłeś.
No ja spadłem.
Przepaść tam? A nie wiem dokładnie gdzie.
No w przepaść spadłem. Ja się teraz będę wracać powoli.
Boże, jaki fart zrobiłem. MLG.
Weź mi tam zostaw rzeczy jakieś.
Powiem, nie. Ja nie wiem, gdzie są kompletnie.
No ale nie o to chodzi. Weź mi tam... Weź tam się zatrzymaj na chwilę. Ja do ciebie dojdę. No.
Jest.
Idę po śladach desek.
Dobra, ja ci mogę powiedzieć kordy.
No ja jestem tam, gdzie byliśmy. Gdzie ty wszedłeś?
Minus 42, wysokość 53, minus 62.
Minus 42. Wysokość?
53.
I? Minus?
62.
To chyba nie będzie tu. Chociaż... A ty, bo wiesz co, bo jestem na skarpie. No i ja nie wiem, jak ja mam do ciebie dojść. Wiesz? Jak spadnę, to zdedam. O, widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę cię. Nick, Nick. Weź mi postaw to.
Weź mi postaw po prostu te.
No już czekaj, muszę... Tu, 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 no.
Dzięki.
Sorry. Musiałem zebrać to jest.
Prawie dead.
Nie wyszło.
No. O Jezus, ja się boję.
Nie zrobiłem drabinki, nie wiem jak ty.
Ja nie mam drabinki ani tego. Więc no.
Dobra. Masz tu crafting.
Dobra.
Masz tu to.
Jestem bardzo low health.
Więcej drabinek. A tu player widać od razu.
Dobra.
Ja nie mam jedzenia.
Mam zgniłe mięso, wiesz co?
Boże.
W międzyczasie możemy zabijać te świnki. Dla zgniłego. To ty je sagruj, ty je sagruj, ty je sagruj. Podbuduj się i je agruj.
Kurde. Tam idę.
No. Gasta słyszę. Bo
Zagrowane.
one mają na ciebie agro. Biję je od tyłu. <laughs> Psycha siada.
No, zobacz.
Ja myślałem, że to nie tak działa, ale dobra.
Ale działa jednak.
No, ale działa jednak. Deweloperzy dobrze zrobili grę. <coughs> What's up? To ja się do ciebie wracam. I ten ból. Chciałem być mądry, a wyszło jak zawsze.
Klasyk mojej mama.
No. Kurde, ja mam tutaj te pnącza. O, daj, daj. Ja se MLG-ki zrobię. Tylko że mało tego dosyć wylatuje. Dobra, 7 mam tego.
No. Ja jedno, nie narzekaj.
To jest taki O, mam kolejne.
Możesz mi przynieść.
Bo... No, ja mam 10.
Żeby Enderman
Ja mam 10.
mnie nie zaatakował.
11.
Ty wiesz, jak będzie problem?
No.
By w ogóle zdobyć netherite.
Po co nam netherite?
Jedynie diaksy z tych. Z bastionów.
No, ale wiesz co, mi się wydaje, że w pewnym momencie serii będziemy się zmieniać, ale głównie w netherze nadal. Czekaj, jakie to były kody?
Kordy, no już ci mówię.
O, widzę cię, widzę cię. Widzę cię, widziałem twój nick. Dobra, zrobiłem MLG.
O, widziałam cię.
MLG zrobione.
Ginę.
Aj.
W lawie. Padł wulkanią. A, dobra.
Gdzie jesteś?
Spawnia obecnie.
Weź się tam wróć. Albo wiesz co, nie wiem,
No. Zostaw te itemy i zgiń.
Uff.
Od nowa.
Tylko ja ich nie widzę, to jest problem nawet.
Zostaw itemy i idź. I chodź.
Gdzie mam iść?
Zgiń po prostu.
A, Dobra.
Zgiń po prostu. Od nowa po prostu. Zacznijmy. Nam lepiej o wiele. Mów, sprawdzę, jak będzie 15 minut albo coś.
A, już wiem, gdzie zginąłeś. No. Dobra, jestem u nas na spawnie. Nie wiem, no to ty rób, ja zetnę drewno. Nie wiem. Mam nadzieję, że się głos nagrał twój. Bo jak się nie nagra, to będzie taki problem.
No.
Bo już nam się raz nie nagrał głos. Na pierwszym filmie naszym. I a propos było sporo problemów, aby go wypuścić.
No, masz tu itemy.
Dobra, dzięki. Dzięki za możliwość PvP lekkiego. Tylko szkoda, że się palę, wiesz? A nie wiem, jak się zgasić. Relok.
Się pali. Aha, cały czas bak.
Ty, kurde, pokazałem, wiesz. Ale jest jak jest. No co, no whitelistę się włączy i tyle.
Co to?
Chyba że ktoś z ekipki dołączy. Bo ogólnie to nie znacie jeszcze całej ekipy. No,
Typy ala. Okej.
ale to taki spoiler mały. No.
Robisz drabinkę?
Nie rób te drabinki, znajdzie się to, wiesz. Gdzie jesteś? Bo ja cię zgubiłem. O, widzę twoje drewno.
Nie zrobiłem drabinki.
Czekaj, to weź to zostaw tu.
<laughs> Zrobiłem, Essa.
No, zrobiliśmy.
Nie zrobiłem znowu.
Jezus. Ale przydałoby się znowu znaleźć tamte, wiesz, pigliny, no bo z nich jest żarcie. A żarcie będzie nam chyba najbardziej potrzebne w tej serii.
Uch, zrobiłem. O, widzę te kolczyki.
O, dobra. Give. Dobra, mam 5 tego. Więc nie jest najgorzej. Widzę dużo tego.
Czego?
No tego wiesz, tego do MLG.
Zrobię na razie dużo na inny slot. No i super.
Dead. O, jest dużo, dużo itów ci poleciało, wiesz.
No jesteśmy, nie wiem.
No to co, od nowa?
<laughs> Content.
No, content.
Możemy od nowa.
No, dawaj od nowa, bo się nie opłaca już. Ale teraz już tryhard totalny.
Ile masz nagrania? Ile nagrania masz? <clears throat>
Nagrania?
No.
13 minut. Jeszcze tak z 10 minutek pewnie.
No, zależy. Zobaczymy.
Robisz crafting? Czy ja mam zrobić?
Rób. Pierwsze co robimy, to dużo patyków.
A więc z pozdrowień to możecie pozdrowić siostrę Rexę. No.
Tak, tak. Robisz.
Ja mam dojazd. Weź mi pomóż trochę.
Czekaj, z kilofa go załatwię.
Ja nam nakopię.
Nie, no nie.
Kostka magmy mnie zabiła. Czekaj, ja zbiorę wszystko szybko i pójdę siekierkę zrobić.
Nie, nie, proszę nie. Nie bijcie mnie, nie.
Weź się odsuń, weź się odsuń. Leży. Mam magma cream.
Gdzie to? O, drugi. Magmy są chyba najgorsze.
No, to będzie chyba największa zmora serii.
No nie no, dobra.
Oprócz hoglinów. Ale hogliny są bardziej przydatne. Dobra, weźmy się stąd ulotnijmy.
I brutal.
Bo robimy rzeź katyńską.
Nie, proszę nie!
Spaliły ci się idy?
Nie wiem. Nie, dobra. S.
Dobra, udało się, wymordowaliśmy je. O Jezus. YouTube Administration, this is only a game. No. Szkoda, że ten działa tak jak na Twitchu.
Crafting czy crafting, dobra.
Deszcze niespokojne, potargany las, a my na tej wojnie ładnych parę lat.
Prawa autorskie.
Do domu wrócimy, w piecu napalimy. No wiem, wiem. No ale co? No piosenka z Czterech Pancernych, no.
To miała być wiadomość dla widzów. To miała być wiadomość dla widzów, a nie dla ciebie, ale dobra.
No. Co?
Nic, nic.
No, no. Ja nam kopię bazalt, nudzi mi się to, co śpiewam, okej?
Bazalt. Czernit masz kopać.
Czernit, tam. Jak masz Minecrafta?
W polsku chyba.
Ja też. Ja zdadam sobie szybko, wiesz?
1.17. Dadaj, dadaj.
I weź mi tego nie wiesz. To też ci wyrzucę.
Zbiorę. Zbiorę, chłopie, właśnie. I co S?
No, weź. Weź ustaw whitelistę na serwa. <laughs> Weź whitelistę ustaw.
Już.
No bo już zlikowałem 5 razy IP, jak się deloguję, więc no. To cho idziemy. Wiesz?
Już przygotowałem naszą listę. Dobra. Mam drabinki, dobra. Pyk. Idziemy w to miejsce?
Ja mam 31 stone'a. Jezus, czernitu.
Gdzie idziemy?
Tam, gdzie szliśmy, bo tam jest, wiesz.
Nie no, drabinka mi spadła, dobra. Już mam drabinki.
Dobra, gdzie idziemy? Jezus, gdzie jesteś?
Uch, drabinka. I idę tam w tamto miejsce. Tam gdzieś zgon był.
To początkowe nasze?
Nie, tam gdzie był zgon robiony. Nasz.
Czyli te drugie?
Tak, tak. O, dobra.
Kurde, ja cię nie widzę, wiesz? Weź się może na spawna wróć. No bo ja nie...
Tam gdzie zginęliśmy drugi raz. W sensie tego. Tam gdzie znaleźliśmy te. Dużo tych. Tam gdzie ja tak głupio się zwaliłem. Lawą.
Ja też. Widzę dwie drabinki.
To nie będzie tu. To... A nie, widzę twój nick, widzę twój nick. Widziałem przez chwilę. Chyba że jestem ślepy, też jest opcja.
Endermanie, chodź tu. O. Perły się przydadzą.
No, perły się przydadzą.
Imo. Będę ci spierdzielił, teraz się boję, dobra. Chłopco znika.
Gdzie jesteś? Weź mi podaj poziom.
45.
Wysokości?
Tak.
Dobra.
28, 45, 48.
25.
Perła wyrobła.
25. 25. Dobra, już wiem, gdzie jesteś.
Perełka, essa. Mam 40 tych do klaczy, lol. Aż 40.
Aha.
Dzięki, Enderman.
O, przydałoby się znaleźć jedzenie, wiesz? Ty no. Poziom twój? Ej, weź mi po prostu tepnij.
Ja...
Wiesz?
Nie, spróbuję. Chodź tam, gdzie się respimy.
Wracamy się?
Tam, gdzie się zrespimy. No.
No, problem jest, bo ja zeskoczyłem gdzieś i nie wiem gdzie. Dobra, już nie ma problemu. Ginę z całym naszym czernitem.
Siema, mordo.
Czekaj, do loga muszę walnąć.
<laughs> Już piąty raz się już pokazała i ale jest whitelista.
No.
Typowy Wiktor. Typowy mleczko.
Dobra, weź tam nakop, bo mi się już nie chce, ja idę szukać czegoś.
Dobra, czekaj. Ile ty miałeś tam czernitów?
31.
Boże. Masz to. Do klaczu. Boże, jeszcze magma, Jakub, weź go na siebie, proszę. Bo magma.
Wiem, nie umiem PvP.
No ile masz nagrania?
Nie wiem, chyba już będzie koniec. 21 minut. No to
Dobra.
kończymy?
Tak, możemy kończyć zaraz.
Dobra. No to mordeczki, to był pierwszy odcinek Nether Survival. Zainspirowaliśmy się bodajże LJ-em, chociaż nie pamiętam. Ten pomysł widziałem z 2 miesiące temu. Więc no. Nara! Ty też?
Nała!